Oszukać przeznaczenie pięć to już ostatnia część w cyklu, ale czy ostatni znaczy najgorszy? Nie, nie tym razem. Co się dzieje? Proszę bardzo, jedzie Teleexpress. Grupa ludzi, no tak z pracy tak naprawdę jadą na obóz integracyjny, można by tak rzec, ale zatrzymują się na moście, są w autobusie, no i most zaczyna się jak najbardziej rozpadać, rozwalać, no i w tym momencie okazuje się, że jeden z chłopaków ma wizję, uciekamy, ratuje kilka osób, budzi się, dokładnie wiadomo jak jest. Później śmierć ich goni, krótko, krótko mówiąc, próbują uciec, próbują zrobić wszystko, co tylko może, może się, yy, jest w ich mocy, aby przeżyć. Okazuje się, że ktoś wpada na pomysł, że jeżeli w miejsce ciebie oferujesz inną śmierć, na przykład zabijesz kogoś, albo ktoś zginie obok ciebie, to dziękuję bardzo, jest tobie odpuszczone. Tutaj jest dodatkowy zwrot akcji w tym aspekcie, gdyż no nie tylko, że próbują przeżyć, ale też próbują siebie pozabijać nawzajem. Więc to jest zaskakujące. Czy udaje mi się? No niektórym tak, niektórym nie. Tylko po to, tylko po to, by no, para naszych bohaterów, który, którzy przeżywają, wsiedli sobie do samolotu, lot sto osiemdziesiąt do Paryża i na końcu widzimy, jak jeden z chłopaków ma wizję i zaczyna wybiegać z samolotu. I tak samo oczywiście to jest scena, którą znamy z jedynki, gdyż ta część, akcja tej części dzieje się przed wydarzeniami z pierwszej części, czyli tak naprawdę jest to Oszukaj przeznaczenie zero, można by rzec. I ten fakt, że jest to Oszukaj przeznaczenie zero, tak naprawdę sprawia, że film jest dużo ciekawszy niż się wydaje. A skoro o faktach mowa, witam. Nazywam się Marcin Skruch i jeżeli kochasz, a kochasz, ponieważ oglądasz tę recenzję, to pamiętaj o trylogii prawdziwego horroromaniaka. Po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby nie przegapić żadnej recenzji, naduś dzwonek. Mamy taki sam schemat jak w przypadku pozostałych części, z tym, że w przypadku niektórych wykonany lepiej. Ale nawiązań oczywiście, że tak, nawiązań jest mnóstwo po raz wtóry. Pojawia się Tony Todd w roli, tak, w roli koronera, patologa, którego znamy z części pierwszej oraz drugiej, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Ale co sprawia, że ta część jest lepsza, chociażby od swojej poprzedniczki, to zwroty akcji.
Tak naprawdę wszelkiego rodzaju śmierci już nie są oczywiste, zwłaszcza przy pierwszej, przy pierwszej no, śmierci mamy bardzo ciekawy zwrot akcji i nie spodziewamy się tego. Bardzo mnie to cieszy, że mimo wszystko, że to jest już piąta część, twórcy potrafią nas zaskoczyć, potrafią sprawić, że o kurczę, tego nie spodziewałem się, o tym nie myślałem. Rzeczywiście jest dobrze. Technicznie tak, jak najbardziej film technicznie daje radę, pokazuje, że wszystko, albo prawie wszystko jest dopracowane tipes topes, że mają, y, twórcy mieli pomysł. Dodatkowo jest mnóstwo smaczków. Jest mnóstwo rzeczy, które wskazują, że to jest poprzednik, że ta część jest częścią zero. Technologia, jakiej bohaterowie używają, no jeżeli przypatrzysz się, zobaczysz, że rzeczywiście cały sprzęt, telefony i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest mniej więcej z około roku dwutysięcznego, końcówka lat dziewięćdziesiątych. Więc to może dać do myślenia. Dodatkowo wynotowałem sobie fakty, rzeczy, które się pojawiają. Oliwia strąca z zbiórka zdjęcie, które było zrobione przy Devil's Flight, czyli jest to roller coaster z trzeciej części, jak najbardziej. Później sam pracuje w cafe Le Café Miro osiemdziesiąt jeden. Ta sama, oczywiście, że tak, ta sama restauracja, która była w jedynce. Pewnie, że tak. Roy, widzimy jego zdjęcie przy samochodzie numer sześć, samochodzie wyścigowym numer sześć. Tak, tenże samochód, oczywiście przy okazji czwartej części, spowodował całą kraksę, cały karambol. A dla nas, dla nas jako dla Polaków jest jedna bardzo ciekawa scena. Otóż w, no, w biurze, w gabinecie mm, lekarza jest pojemnik z wodą, który nosi nazwę, firma nosi nazwę Woda. Nie, nie water, nie Wasser, po prostu woda. A wiadomo, woda po polsku to woda. Jak ładnie umieszczono na I M D B, napisali woda po polsku to woda. Dobrze nam powiedzieli, że woda po polsku to woda, gdyż my byśmy nie wiedzieli, że woda po polsku to woda, ale teraz już wiemy, że woda po polsku to woda. Więc y, takich rzeczy jest mnóstwo. Oczywiście to było logiczne, gdyż y, poprzednia część nazywała się The Final Destination. Tak, ta ostatnia, końcowa część Oszukaj Przeznaczenie, więc aby to miało ręce i nogi, no to twórcy stwierdzili, ok, no to co tu można wymyśleć, więc albo musieliby wrzucić coś, co działo się pomiędzy którąś z części, jedynką, dwójką, trójką, czwórką i tak dalej, i tak dalej, albo dać tak zwany prequel, czyli coś, co dzieje się przed, albo zacząć od nowa. Od nowa zaczynać na razie nie chcieli, więc stwierdzili, ok, zrobimy w ten sposób i na końcu damy oczko. Bardzo te, podoba mnie się to, bardzo podoba mnie się ten fakt, dlatego Z ogólnie ja ten film polecam. Rzeczywiście wydaje mi się, że jest to dobry, dobry straszak, dobra wersja. Jeżeli nie widziałeś, nie widziałaś, nie pamiętasz, proszę bardzo, w opisie będzie jak zawsze link, możesz sprawdzić, jak to się je, jak y, piąta część Oszukać przeznaczenie po latach wygląda, czy po prostu, krótko mówiąc, ma ręce i nogi, czy jednak nie, czy jednak gilotyna je obcięła. W tej części twórcy dają nam do zrozumienia, oglądaj film uważnie, a będzie ci dane, żeby wiedzieć, co, gdzie, jak i kiedy, gdyż w jednej ze scen, jak już mówiłem, tych smaczków jest mnóstwo, ale jedna scena jest bardzo ważna, bo kiedy, mam tutaj zapisane, Nathan przynosi piwo do biura Sama, tak, tam na półce stoją dwa samochody. Po pierwsze wyścigówka numer sześć, oczywiście, że tak, oraz, tak, jak najbardziej, oraz ciężarówka z drewnem. Więc to wszystko mówi nam, pokazuje, proszę bardzo, obserwuj dokładnie, patrz, ucz się, a będziesz wiedział, co się dzieje, kiedy ten film był rozgrywany, ale jeżeli tylko nie zauważyłeś, nie zauważyłaś, tak samo jak między innymi ja, to tylko fakt, że na końcu mamy zwrot akcji i proszę bardzo, to jest przekazanie pałeczki, to jest coś, co się działo, bardzo mi się to spodobało. A jeżeli kochasz recenzję, to pamiętaj, subskrypcja, oczywiście, że tak, żeby nie zapomnieć, żeby być informowany na bieżąco i nadusić trzeba dzwonek. Później zerknij sobie na inne recenzje kultowych horrorów, które poczyniłem do tej pory na moim kanale, a my oczywiście przy okazji odcinka podsumowującego Oszukać przeznaczenie widzimy się jak najbardziej we środę o dwudziestej za tydzień. Nieważne. Cześć!